Siema Złotówy, to moje pierwsze wejście na YouTubie, pierwszy post wideo również na tej grupie. Strefa Taxi, wsparcie dla taksówkarza. Ta grupa istnieje od 4 lat, w 2019 bodajże założyłem tę grupę z myślą, by poznać ciekawe osoby z branży, z myślą, by dowiedzieć się więcej na temat branży, z myślą, by rozwiązać również swoje wątpliwości na temat prawa, na temat licencji, naszych praw, obowiązków, tego co możemy, co nie możemy, co moglibyśmy. Sami widzicie, jakie są pytania zadawane na grupie. Wiem, że są pytania od poważnych przez ciekawe po niepoważne, ale takie też mogą być. Humor też jest wskazany jak najbardziej. No, grupa została założona po to, żeby się mimo wszystko wspierać, pomagać nawzajem, nawiązać ze sobą kontakty, żeby nam się lepiej żyło, żebyśmy lepiej zarabiali, żyjąc w grupie, a nie przeciwko sobie. Myślę też, że takie wejścia wideo będą ciekawsze dla uszu. Wiem o tym, że w większości z nas spędzamy więcej czasu w ciągu dnia w samochodzie, niżeli poza nim, więc w trakcie jazdy wygodnie też będzie posłuchać pewnej informacji na temat naszej branży. Nie mówię o wiadomościach, ale o takich sprawach, które są zadawane na grupie. Chcę stworzyć serię filmów, w której będę wyjaśniał kwestie związane z naszą branżą. Głównie będę odpowiadał na pytania, które zadawane są na grupie. Przyznaję, że nie na każde pytanie znam odpowiedź. Jeżeli nie będę znał, będę się wspierał również Was, ale też przede wszystkim prawa, ustaw, uchwał księgowej, bo księgowość jest bardzo dużo pytań. Również też zapytam prawników, jeżeli będę miał pewne wątpliwości. Dopiero po zapoznaniu się z materiałem będę go przedstawiał w formie wideo dla lepszej przejrzystości. No i tak jak wspomniałem wcześniej, wydaje mi się, że lepiej zawsze kogoś posłuchać, łatwiej przynajmniej, albo pooglądać, aniżeli czytać setki komentarzy i wyszukiwać tych prawidłowych odpowiedzi. Mam nadzieję, że nie jest to ostatnie wejście na YouTubie. Rozwijał się będę dzięki Wam, Wy będziecie się rozwijać dzięki mnie. Także jeżeli macie ochotę oglądać następne wejścia, zasubskrybujcie, udostępniajcie, polecajcie, obserwujcie również, podawajcie mi tematy, na które byście chcieli poznać odpowiedź, albo byście chcieli, żeby poukładać coś od A do Z, bo ogólnie na grupie jest bardzo dużo pytań, natomiast nie ma takiego wademekum, jak ona nawet jest nazwana, że to strefa taksi, wademekum przewozu osób, taksi. Chciałbym zrobić porządek, żeby tematycznie jakoś może poukładać te wszystkie pytania. Także nie będę się więcej powtarzał. Moje imię Tomasz. Gdyby ktoś miał jakieś pytania, zadawajcie w komentarzach, piszcie. Będę starał się odpowiadać. Siemanko.